W środę ubiegłego tygodnia na zaproszenie Wojewódzkiego Oddziału Kongresu Liberalno-Demokratycznego Nowy Sącz odwiedził lider K L D Donald Tusk.
Jakie są, yy, jakie są potencjalne, no, mniej więcej możliwe do wyobrażenia skutki tych wyborów, a więc skład przyszłego parlamentu
Politycy odwiedzający w ostatnich tygodniach nasze miasto mają jedną wspólną cechę, mianowicie niepunktualność. Do ich grona dołączył ostatnio Donald Tusk, spóźniając się tylko pół godziny. Na zaproszenie organizatorów w spotkaniu uczestniczyli przedstawiciele władz naszego miasta w osobach prezydenta i trzech wiceprezydentów, na razie bezpartyjnych. Gość, podsumowując sytuację polityczną w naszym kraju, stwierdził, że w rozważaniach na ten temat wszyscy jesteśmy fachowcami. Jego zdaniem nawet najwytrawniejszy polityk nie jest w stanie przewidzieć finału najbliższych miesięcy. Najważniejsze dzisiaj, powiedział pan Donald, jest utrzymanie systemu wielopartyjnego, przyznając jednocześnie, że polskie partie są słabe i teraz trzeba zrobić wszystko, aby stały się silniejsze. Większość pytań zebranych dotyczyła B B W R. Donald Tusk stwierdził, że jeśli obietnice i nadzieje pokładane w tym ugrupowaniu spełnią się, on jako pierwszy uściśnie rękę twórcy belwederskiego bloku wyborczego. Ale jak wynikało z wypowiedzi, spodziewa się, że do tego nie dojdzie.
wyborczej będzie prawdopodobnie w różnych wersjach odżywała i w różnych wersjach będzie nagłaśniana. I to jest pierwsze zadanie. Ten problem, który, który tak jest sformułowany, to jest pierwsze zadanie dla wszystkich, którzy no przynajmniej mniej więcej rozumieją nasze